Anioły w bramkę ładnie, tu kołem, tu kołem, stop, stop. Tu kołem. Anioły tutaj, anioły tu.
Raz. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Tylko czyste serce może w pełni kochać Boga. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu.
Zatrzymujemy się przy Bramie Anielskiej.
Zacznij z nami się weselić, przekroczyłeś próg nadziei.
Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Ogłaszasz ludziom wielkie wesele. Chrystus, Chrystus, nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus, nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj, Boży Aniele, ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego gwiazda nad podzi świeci i przed królami tak szybko leci?
Głośno. Śpiewamy.
Nas od piekła oswobodził.
Głośno.
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Nie lękajcie się. Chrystus wie, co kryje się we wnętrzu człowieka. Jedynie On to wie.
Na gwiaździstym niebie światło tajemnicze zaprasza, by zmieniać ziemi tej oblicze.
Pasterze owczarni, dziś się narodził ten, co was nakarmi.
Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść w góry, pod prąd. W ciszy tych gór Bóg objawia się i z wyżyn ukazuje błądzącym światło prawdy, aby mogli powrócić na drogę sprawiedliwości. Dziecię się nam zrodziło, syn został nam dany.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło.
A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo drży. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość zbawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży. Od tej miłości maleńkiej porzućmy zło, przestańmy złem się bawić. I czystą łzą spróbujmy serce zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość zbawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży. Od tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś ziemia drży i niebo drży. Od tej miłości maleńkiej, maleńka miłość zbawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży. Od tej miłości maleńkiej.
Witamy pasterzy i zapraszamy do złożenia pokłonu i ofiarowania darów.
Dzieciątko święte, nowonarodzone, już pasterze przyszli do Ciebie z pokłonem.
Będziemy czuwać, jak ludzie sumienia, bez zagłuszania i bez zniekształcenia. Nazywać dobro i zło po imieniu, ze zła się poprawić dzięki sumieniu.
Czuwać, a więc dostrzegać drugiego człowieka, kiedy na naszą miłość i życzliwość czeka.
Ta sama światłość, która doprowadziła pasterzy do betlejemskiej stajenki w dniu objawienia, wskazuje drogę mędrcom przybyłym ze wschodu, aby oddać pokłon królowi żydowskiemu i jaśnieje wszystkim ludziom i narodom pragnącym odnaleźć Boga.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję nam Nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Pokruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziła, witaj mi, witaj mi, witaj mi. Pokruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziła, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, Narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Upadli na twarz i oddali mu pokłon. Otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Dary, jakie mędrcy składają Mesjaszowi, symbolizują prawdziwe uwielbienie. Składając złoto, podkreślają jego królewską boskość. Kadzidłem wyznają, że jest on kapłanem Nowego Przymierza. Ofiarując mirrę, oddają cześć prorokowi, który przeleje swą krew, by pojednać ludzkość z Ojcem.
Drodzy młodzi, wy również ofiarujcie Panu złoto waszego istnienia, to znaczy wolność naśladowania Go z miłości. Odpowiadając wiernie na Jego wołanie, wznieście ku Niemu kadzidło waszej gorącej modlitwy. Ku czci Jego chwały ofiarujcie Mu mirę, czyli pełne wdzięczności uczucie ku Niemu, prawdziwemu człowiekowi, który umiłował nas aż do śmierci, jako złoczyńca na Golgocie.
Zapraszamy króla Kacpra.
Był we mnie stary, zgorzkniały człowiek. Brakowało mi wiary w życie nowe. Mam wiarę i rozum, me życie się zmieni. Pragnę odnowienia oblicza mej ziemi.
Zapraszamy króla Melchiora.
Rozważałem w drodze, cóż znaczą te słowa, więcej mieć czy być, tak by człowieczeństwo swoje zachować, godność i sumienie, by świat nasz odmienić, swe serce odmienię.
Zapraszamy króla Baltazara.
Czas, by zmienić swoje życie. Wiem już, co pomaga. My młodzi musimy od siebie wymagać, choćby inni od nas nie wymagali. Musimy w przemianie serca być wytrwali.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Ze strony do szopy prędko podążali. Hej, kolenda, kolenda. Ze strony do szopy prędko podążali. Hej, kolenda, kolenda. A komu takiemu dzieciątku małemu? A komu takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda.
Pokój wam, wszyscy ludzie dobrej woli. Prysła nienawiść, runęły trony. Niech nas wszystkich miłość zespoli i do nowego prowadzi świata. Podajmy wszyscy sobie ręce, tworząc łańcuch. Niech brat pozna brata, bo z nami Bóg wcielony. Dziękujemy Ci, Boże, za ten wspaniały czas Orszaku Trzech Króli. Niech wszyscy tu obecni staną się rodziną i każdy będzie jak brat. Niech wszyscy się miłują, bo miłości na świecie trzeba. Niech sobie pomagają i wspólnie dotrą do nieba. Na pamiątkę dzisiejszego orszaku przyjmijcie od naszych aniołów myśli, przesłania i piękne słowa świętego Jana Pawła II. Ojciec święty Jan Paweł II po maturze chodził na kremówki. My zapraszamy na kawę, herbatę i słodki poczęstunek.
I wielkie oklaski dla wszystkich. Moi kochani, tyle osób zaangażowało się w przygotowanie tegorocznego orszaku, że aż trudno wymienić, ale dziękujemy tym, którzy przygotowali, opracowali scenariusz, tym, którzy brali udział w kolejnych scenach orszakowych. Dziękujemy wszystkim aktorom, dziękujemy Straży Pożarnej, dziękujemy tym, którzy budowali poszczególne przystanki, sceny orszakowe. Dziękujemy wreszcie tym, którzy przyjechali konno do nas i tym, którzy grali na instrumentach, tym, którzy śpiewali. Nie wiem, czy jeszcze o kimś zapomniałem. Oczywiście o wszystkich paniach i panach, którzy nam upiekli te drożdżowe i babkowe placki i Caritasowi za przygotowanie poczęstunku i napoje, za to wszystko, co dzisiaj jest naszym udziałem, w czym możemy brać udział, z czego możemy kosztować i w czasie tego orszaku i za chwilę na poczęstunku. Wszystkim serdeczne i wielkie Bóg zapłać.
Moi drodzy, oczywiście zapraszam do tego, żeby wchodząc na salę oddać pokłon świętej rodzinie, przejść przez anielską bramę, skosztować z tych specjałów, które są wewnątrz, a wchodząc otrzymacie pamiątkę, to słowo od świętego Jana Pawła II. Zresztą nie myślałem, że papież nas dzisiaj odwiedzi w Młynkowie. To takie wyjątkowe wydarzenie, więc bardzo dziękujemy. Ale oczywiście są też naklejki na rok 2019, na drzwi naszych domów. Pan Krzysztof i pan Zbyszek rozdają przy wejściu te naklejki. Proszę z nich skorzystać, tak aby na domu każdego z nas taka naklejka się znalazła. I wchodząc po lewej stronie są misyjne gazetki. One są darmowe, wiele ciekawych informacji o misjach. Niech w domu naszym też się znajdzie ta gazeta, aby przy okazji sobie poczytać. Na koniec umocnijmy się Bożym błogosławieństwem. Pan z wami. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I smacznego. Pan niebiosów obnażony, ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Pokiwajcie świętej rodzinie. Święte Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrym jadach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom jej majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.